Siemanko widzowie, witam was w szóstym z dziesięciu odcinków na dzisiejszy dzień. Ech, musiałem sobie zrobić długą przerwę, bo naprawdę no trochę mi już to zmęczyło od ciągłe nagrywania odcinków. Jesteśmy już pewnie w połowie bla bla bla. <laughs> Po co ja tak nazwałem świat? Dobra, nie wiem widzowie, to, to będzie chyba pytanie dla Krzysia z przyszłości. Ej, dobra. A, dobra. Dobra, to jest ten fajny mod, widzowie. Dodający wiele rzeczy, widzicie? Ale dobra. Uj. Dodam sobie tutaj efekty, ale dobra. Czekajcie w ogóle. Oj. Okej. O właśnie. Game on Creative. Dajcie mi Creative'a i pokazuję wam rzeczy. O, tutaj są. Weźmy sobie wszystko, bo nas bo w końcu są. Okej. No i jest. Dobrze, widzowie. Teraz tylko bierzemy rzeczy. Pyk, pyk, pyk. Widzimy się, jak już zebrałem. Okej, zebrałem wszystkie rzeczy dokładnie z tego moda. I mam nadzieję, że to naprawdę wszystko, co tutaj jest. I dobra, co najpierw mamy? Taki fajny laptopik. Można na nim coś zrobić? Nie. Tutaj znowu mamy też takie, jakie, jakieś, nie wiem, konsolę do gier. Tutaj kolejny laptop. Ty, w ogóle jakie realistyczne. Tutaj kolejny laptop. I z tego, ty, widać, jest tutaj też Minecraft. Okej. Tutaj mamy taki komputer niezły. Tutaj mamy piano. No, tutaj podstawę na piano. Tutaj podstawę na piano z pianem. <laughs> Tutaj mamy jeszcze tablet. O, widzicie? Tutaj mamy komputer tylko wyłączony. Tutaj znowu jakiś, nie wiem, co to w ogóle jest. Tutaj komputer, telewizor chyba, głośnik wielki, komputer znowu, mikrofon. Tutaj telewizory przeogromne. Tutaj znowu jakaś konsola do gier i komputer. Tutaj bardzo dobre głośniki, laptop. I to, to, to w sumie nie wiem, co to jest. Kon- kolejna konsola do gier, tutaj kons- jeszcze kolejna i jakieś stare komputery. No, dziwny, ale z tego wszystkiego też da się zrobić coś dobrego. Co dokładnie już pokazuję.
Eee, I pyk! Tutaj zrobiłem sobie takie stoisko. Widzicie? Ale mocne! Szkoda, że nie mam takiego gamingu w prawdziwym życiu, ale nic nie szkodzi. Jo, jej, ile gier i telewizor. Haha. O, pianino. Dorsz to wspaniała ryba, jemy ją na śniadanie. Żelazny może się zdenerwować, ale nic, nieważne. <laughs> No dobra, może to był chyba... Dobra. No dobra, przez... Oj, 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 oj. Dobra, może to był krótki odcinek, ale no wiecie. Tak, no już jest. Może to był krótki odcinek, no przyznaję, był to krótki, ale no nie znaczy, że nie jest fajny, nie? Tak, jest krótki. W ogóle właśnie, zapomniałem dodać tam tych gier do konsoli. Co jest ze mną nie tak, widzowie? Co jest ze mną nie tak? Dobra, właściwie ja nawet nie pamiętam, jak się ten mod nazywa. Ale spokojnie, na pewno każdy z tych mod... Ale spokojnie, liczę, że jakiś z tych modów... Ale liczę, że jakiś z modów, które będę nagrywał w tych, dzies... z tych dziesięciu odcinków, jakiś z tych właśnie znajdziecie. Ech, no może ten, na którym aktualnie gram, będzie trudno znaleźć, ale, ma... ale liczę na was, widzowie. Ja na was liczę. No to cóż, do... Oj, oj, o. Do zobaczenia. Uuu, jak świecę, dobra. Do zobaczenia, pa, pa.